Albowiem mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną. Natomiast dla nas, którzy dostępujemy zbawienia, jest mocą Bożą. Tak uczy nas pierwszy list do Koryntian, pierwszy rozdział, 18 werset. Można powiedzieć, że wiele nawróceń dokonało się dzięki temu, że ktoś w sposób niezamierzony usłyszał coś, co nie było dla niego w pierwszym rzędzie przeznaczone, tylko podsłuchał jakąś rozmowę. Wtedy mówimy o kimś takim, że jest mimowolnym słuchaczem. I tutaj taka historia, która nam to ilustruje, jest właśnie o Tiborze, który pracował w fabryce drewna na Węgrzech. Ilekroć ścinał ogromne pnie drzew, śpiewał w rytm piły pieśni chrześcijańskie. Jego koledzy znali już wiele z nich na pamięć i pełni zapału śpiewali razem z nim pieśni na chwałę Bożą. Tylko jednej osobie się to nie podobało. Jego szefowi. Już nieraz kazał Tiborowi, by w końcu przestał śpiewać. Bez skutku. Pewnego dnia miarka się w ocenie tego szefa przebrała. Wściekły przerwał śpiew, przerywał śpiew i zaczął krzyczeć. Tibor, jeśli jeszcze raz usłyszę, jak śpiewasz te piosenki, zwolnię cię i każdego, kto będzie śpiewał z tobą. Tak powiedział. Dla wszystkich było jasne. Szef mówi poważnie. Tibor nie mógł się jednak powstrzymać. Nadal śpiewał, ale tylko wtedy, gdy jego przełożony był poza zasięgiem wzroku. Minęły tygodnie. Pewnego dnia, kiedy pracownicy znowu energicznie piłowali i śpiewali, w budynku fabryki nagle pojawił się szef. Nikt nie wiedział, że nadchodzi. Kiedy Tibor go zobaczył, wystraszony wstrzymał oddech. Teraz na pewno stracę pracę, pomyślał.
Ku jego zdziwieniu szef zaśpiewał refren do końca. Tibor nie mógł uwierzyć własnym uszom i z otwartą buzią patrzył na przełożonego. Ten zaś uśmiechnął się i powiedział: tak, dobrze mnie usłyszałeś. Kiedyś doprowadziłeś mnie do szału swoimi piosenkami. Myślałem, że to wszystko bzdury. Nie mogłem jednak zapomnieć ich tekstów. Prześladowały mnie do momentu, aż uznałem się za grzesznika i przyjąłem Pana Jezusa do swojego serca, tego, który wciąż pojawia się w Twoich pieśniach. Teraz jest On również moim odkupicielem. Tibor odczuł ulgę, był bardzo szczęśliwy. Głoście radośnie wszyscy wraz. Bóg kocha nas. Nastał przyjemny łaski czas, Bóg kocha nas. O przyjaciele, rzućcie sny, zbawienie minąć mogłoby, świt Ewangelii spędza mgły, Bóg kocha nas. A jak sprawa wygląda z tobą? Czy gdybyś dzisiaj umarł, to poszedłbyś do nieba, na które nie zasłużyłeś? Czy jesteś tego pewien, że poszedłbyś do nieba, na które nie zasłużyłeś? Tylko w Panu Jezusie Chrystusie jest ratunek od należnej Tobie kary piekła wiecznego. Dlatego jeśli nie masz pewności zbawienia, uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony, bo tylko w Panu Jezusie jest ratunek przed należną Tobie karą piekła wiecznego.